Nazywam się Aneta, mam trzydzieści cztery lata i nigdy nie spodziewałam się, że tamten piątek będzie inny niż pozostałe dni. Ot, kolejny dzień prowadzenia firmy, podejmowania decyzji i powrotu do mojego pustego, ale spokojnego mieszkania. Dorastając, zawsze byłam tym niewidzialnym dzieckiem. Rodzice jasno dawali do zrozumienia, że moja młodsza o osiem lat siostra Olga jest ich ulubienicą. Kiedy wyjechałam na studia, nasza i tak już napięta relacja praktycznie się rozpadła. Skupili się wyłącznie na Oldze, podczas gdy ja budowałam swoje życie i karierę samodzielnie. Minęły lata, odkąd byłam w domu rodziców. Ostatnim ważnym wydarzeniem, które dzieliliśmy, był mój ślub kilka lat temu. Pojawili się na krótko z Olgą, skrytykowali moją mało wyrafinowaną sukienkę, wznieśli kilka obowiązkowych toastów i wyszli. Kiedy dwa lata temu, mając trzydzieści dwa lata, rozwiodłam się, zadzwonili tylko po to, by wyrazić swoje rozczarowanie moją osobą. To w zasadzie podsumowuje naszą relację, zdystansowaną i chłodną. Tamten piątek zaczął się jak każdy inny. Przeglądałam raporty kwartalne, gdy zadzwonił mój telefon. Zwykle ignoruję prywatne telefony w godzinach pracy, ale widok imienia siostry na ekranie wzbudził moją ciekawość. Nie rozmawiałyśmy od miesięcy. Halo, Olga, odebrałam, starając się zachować neutralny ton głosu. Aneta, powiedziała, a jej głos ociekał wyższością, do której zdążyłam przywyknąć. Organizuję przyjęcie w ten piątek u mamy i taty. Dostałam awans w pracy. Gratulacje, powiedziałam szczerze. Mimo naszych problemów nie życzyłam jej źle. Tak, w każdym razie, kontynuowała lekceważąco. Zapraszam cię. Możesz przyjść, jeśli chcesz. Jeśli nie przeszkadza ci fakt, że twoja młodsza siostra odnosi większe sukcesy niż ty. Prawie parsknęłam śmiechem. Na tę ironię losu, ale udało mi się zachować spokój. Gdyby tylko wiedziała, że prowadzę firmę wartą wiele milionów złotych, zatrudniającą ponad stu pracowników, na pewno przyjdę, odparłam spokojnie. Naprawdę? Zabrzmiała na zaskoczoną. Cóż, zaczynamy o siódmej. Nie spóźnij się. Po rozłączeniu się nie mogłam powstrzymać śmiechu. Zuchwalstwo mojej siostry nigdy nie przestawało mnie zadziwiać. Około czwartej po południu postanowiłam zakończyć dzień pracy. Jakub, zawołałam do mojego asystenta, gdy przechodził obok drzwi mojego gabinetu. Wychodzę dziś wcześniej. Moja siostra organizuje jakieś przyjęcie z okazji awansu. Jakub uśmiechnął się. To dobrze się składa. Ja też wychodzę wcześniej. Moja narzeczona urządza dziś imprezę. W domu nie spieszyłam się z przygotowaniami. Wybrałam prostą, ale elegancką czarną sukienkę, nic krzykliwego, ale dla wprawnego oka zdecydowanie drogą.
Moje mieszkanie odzwierciedlało mój sukces. Przestronne, z oknami od podłogi do sufitu wychodzącymi na panoramę miasta, minimalistyczne meble i oryginalne dzieła sztuki. Nic z tego moja rodzina nigdy nie widziała. Jazda do podmiejskiego domu rodziców była jak podróż w czasie. Dom wydawał się mniejszy niż zapamiętałam, ale poza tym niezmieniony. Zaparkowałam za rzędem samochodów i wzięłam głęboki oddech, zanim podeszłam do drzwi. Otworzyła mi matka, jej wyraz twarzy ledwo drgnął na mój widok. Aneta, przyszłaś. Mówiłam, że przyjdę, odparłam. Zmrużyła oczy, lustrując mnie od góry do dołu. Postaraj się dzisiaj cieszyć szczęściem siostry, dobrze? Nie psuj tego swoją zazdrością. Olga świętuje awans, ma narzeczonego. A cóż, ty wiesz, jaka jest twoja sytuacja. Ugryzłam się w język, żeby się nie roześmiać. Będę grzeczna, mamo. Obiecuję nie zazdrościć jej za bardzo. Mój ojciec powitał mnie równie chłodno, jedynie kiwając głową w moim kierunku, po czym wrócił do rozmowy z krewnymi, których ledwo rozpoznawałam. Dom był pełen rodziny, przyjaciół i krewnych, wszystkich rozmawiających podekscytowanie. Wzięłam kieliszek wina i znalazłam cichy kąt, by obserwować. Większość z tych ludzi nie widziała mnie od lat i niewielu próbowało ze mną rozmawiać. Tłum nagle ucichł, gdy Olga zaliczyła swoje wielkie wejście, schodząc po schodach w błyszczącej złotej sukience, która łapała każde światło w pokoju. Promieniała, gdy wszyscy bili brawo. Dziękuję wszystkim za przybycie, ogłosiła. Jej głos niósł się po całym pomieszczeniu. Jestem taka podekscytowana, że mogę dzielić z wami tę wyjątkową chwilę. Po całej mojej ciężkiej pracy w końcu awansowałam na starszego kierownika do kluczowych klientów. Moi rodzice niemal pękali z dumy, podczas gdy Olga krążyła po pokoju, opowiadając każdemu, kto chciał słuchać, o swoich osiągnięciach. Dyrektor firmy nawet pije ze mną kawę kilka razy w miesiącu. Usłyszałam, jak mówiła naszej ciotce. Mówi, że jestem na szybkiej ścieżce do szczebla kierowniczego. Utrzymywałam uprzejmy uśmiech, powoli sącząc wino. W końcu Olga podeszła do mnie, jej uśmiech stał się lekko drapieżny. Szczerze mówiąc, nie sądziłam, że przyjdziesz, powiedziała, mierząc mnie wzrokiem od stóp do głów. Zaprosiłam cię z grzeczności, a nie po to, żebyś chwaliła się, co może osiągnąć osoba sukcesu. Wskazała na siebie z rozmachem. Uniosłam brew, ale nic nie powiedziałam. Ośmielona moim milczeniem podniosła głos. Wiesz, co, Aneta? Może lepiej będzie, jak po prostu wyjdziesz. Chcę być dziś otoczona ludźmi sukcesu, a nie takimi przegrywami jak ty.
W pokoju zapadła cisza. Wszystkie oczy zwróciły się na nas. Kątem oka zobaczyłam, jak moi rodzice uśmiechają się pod nosem, najwyraźniej rozbawieni okrucieństwem Olgi. Zamiast poczuć zażenowanie, uśmiechnęłam się spokojnie. Myślę, że zostanę jeszcze trochę dłużej. Nie martw się. Moja porażka nie jest zaraźliwa. Ty i twoi przyjaciele odnoszący sukcesy jesteście bezpieczni. Twarz Olgi poczerwieniała ze złości, ale zanim zdążyła odpowiedzieć, otworzyły się drzwi wejściowe. Wkroczyła znajoma postać, a wyraz twarzy Olgi natychmiast się zmienił. Podbiegła, zarzuciła mu ramiona na szyję i pocałowała. Go, wszyscy, ogłosiła. To mój narzeczony Jakub. Zamarłam z kieliszkiem w połowie drogi do ust. Mój asystent, Jakub. Nagle jego komentarz o imprezie u narzeczonej nabrał doskonałego sensu. Olga przeciągnęła Jakuba przez tłum, wyraźnie chcąc się nim pochwalić. Musisz poznać moją siostrę, powiedziała głośno, ciągnąc go w moim kierunku. Kiedy Jakub mnie zobaczył, jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Cześć, szefowo, powiedział automatycznie. Witaj, Jakubie, odparłam ciepło. Nastąpiła chwila całkowitej ciszy, gdy wszyscy przetwarzali to, co właśnie się wydarzyło. Szefowo? Głos Olgi podniósł się o oktawę. Co masz na myśli, mówiąc szefowo? Jakub wyglądał na zdezorientowanego. Twoja siostra jest prezesem Markowski Consulting. Jestem jej asystentem wykonawczym. Cisza w pokoju pogłębiła się. Moi rodzice stali jak wryci, z lekko otwartymi ustami. Twarz Olgi przeszła niezwykłą transformację. Najpierw poczerwieniała, potem zbladła, a następnie znów oblała się rumieńcem. Dopiłam wino i ostrożnie odstawiłam kieliszek. Dziękuję za zaproszenie, Olgo. Powinnam już iść. Nie chciałabym psuć twojego przyjęcia moją obecnością pozbawioną sukcesów. Moi rodzice nagle odzyskali głos. Aneta, poczekaj, źle zrozumiałaś, zaczął mój ojciec, ale ja już szłam w kierunku drzwi, uśmiechając się do siebie, gdy za moimi plecami wybuchły szepty. Wróciwszy do mieszkania, zrzuciłam szpilki i śmiałam się, aż rozbolały mnie boki. Wyraz twarzy Olgi, gdy Jakub nazwał mnie szefową, był bezcenny. Zrobiłam sobie kubek gorącej czekolady, wyłączyłam telefon i położyłam się do łóżka z książką, wciąż chichocząc na wspomnienie wieczornych wydarzeń. Kiedy obudziłam się następnego ranka i ponownie włączyłam telefon, natychmiast zawibrował od powiadomień. Piętnaście nieodebranych połączeń od rodziców, dwadzieścia trzy od Olgi, kilkanaście wiadomości tekstowych, wszystkie wariacje na temat zadzwoń natychmiast i musimy porozmawiać.
Zignorowałam je wszystkie i zajęłam się sobotą zgodnie z planem. Zajęcia jogi, zakupy spożywcze i nadrabianie zaległości w raportach branżowych. Nie unikałam ich celowo, ale nie spieszyło mi się, by wysłuchiwać ich nagłej zmiany zdania teraz, gdy dowiedzieli się, że odniosłam sukces. W niedzielę około południa mój telefon zadzwonił ponownie. Olga. Prawie zignorowałam, ale ciekawość wzięła górę. Halo? Odebrałam. Aneta? Powiedziała Olga nienaturalnie uprzejmym głosem. Możemy się spotkać? Chciałabym z tobą porozmawiać. Uniosłam brew na ten ton. Jasne. Kawiarnia niedaleko mnie za godzinę? Idealnie. Zgodziła się szybko. Wyślij mi adres es em esem. Kawiarnia była cicha jak na niedzielne popołudnie. Przyjechałam wcześniej, zamówiłam latę i obserwowałam, jak Olga wchodzi piętnaście minut później. Rozejrzała się nerwowo, zanim mnie zauważyła. Zniknęła błyszcząca sukienka i arogancja, zastąpione dżinsami i niemal nieśmiałą postawą. Dzięki, że się zgodziłaś spotkać. Powiedziała, siadając naprzeciwko mnie. Chciałam przeprosić za to, co powiedziałam na przyjęciu. To było niegrzeczne i, cóż, nie wiedziałam o twojej pracy. Przeprosiny brzmiały jak wyuczone na pamięć. Jej oczy nie do końca spotykały się z moimi. Wiedziałam, że nie żałuje tego, co powiedziała. Żałowała, że się co do mnie myliła. Czego naprawdę chcesz? Zapytałam bezpośrednio. Olga natychmiast porzuciła grę. Dobra, skoro wiem, że jesteś ustawiona, chcę, żebyś pomogła mi zapłacić za ślub. To będzie drogie, a pensja Jakuba... Urwała z lekceważącym machnięciem ręką. Prawie zakrztusiłam się kawą. Chyba żartujesz? Dlaczego miałabym żartować? Jesteś moją siostrą i jesteś bogata. Rodzina pomaga rodzinie. Rodzina? Powtórzyłam z niedowierzaniem. Przez lata ty i nasi rodzice ledwo zauważaliście moje istnienie. Teraz, gdy wiecie, że odniosłam sukces, nagle chcecie mojej pomocy? Nie, Olgo, nie będę płacić za twój ślub. Jej twarz stwardniała. W takim razie nie oczekuj zaproszenia. Nie mogłam powstrzymać śmiechu. Jakoś przeżyję to rozczarowanie. Wstała tak gwałtownie, że jej krzesło zgrzytnęło głośno o podłogę. Jesteś egoistką. Aneta, zawsze byłaś. Do widzenia, Olgo, powiedziałam spokojnie, gdy wychodziła szturmem. Nie zdziwiłam się, gdy trzydzieści minut później pojawił się es em es od mojej matki. Aneta, jesteś samolubna. Twoja siostra zasługuje na piękny ślub. Dlaczego nie możesz jej pomóc? Jesteśmy twoją rodziną. Odłożyłam telefon bez odpowiedzi. Jeśli cokolwiek, to potwierdziło to, co już wiedziałam. Nie byli zainteresowani odbudowaniem relacji ze mną. Byli zainteresowani moimi pieniędzmi.
W poniedziałek rano przyjechałam do pracy wcześniej niż zwykle, mając nadzieję, że zacznę tydzień z przewagą. Jakub już tam był, wyglądając na zakłopotanego. Aneta, zaczął, gdy tylko weszłam. Tak bardzo przepraszam za piątkową noc. Nie miałem pojęcia, że Olga jest twoją siostrą, dopóki cię tam nie zobaczyłem. Machnęłam ręką na jego przeprosiny. Nie masz za co przepraszać, Jakubie. Zacznijmy po prostu dzień, dobrze? Twój związek z moją siostrą nie ma nic wspólnego z naszą relacją zawodową. Wróciliśmy do naszej zwykłej rutyny, przeglądając harmonogram tygodnia i ustalając priorytety. Byłam wdzięczna za profesjonalizm Jakuba. Był doskonałym asystentem, niezależnie od jego złego gustu w kwestii narzeczonych. Minęło kilka spokojnych dni. Myślałam, że może moja siostra zrozumiała przekaz, ale powinnam była wiedzieć lepiej. W czwartek po południu, gdy byłam w trakcie telekonferencji, zadzwoniła do mnie recepcjonistka. Pani prezes, jest tu pani Olga Kaczmarek, nalega na spotkanie. Mówi, że jest pani siostrą. Westchnęłam. Proszę jej powiedzieć, że mam spotkanie. Powiedziałam. Mówi, że poczeka. Po zakończeniu rozmowy wyszłam i znalazłam Olgę wylegującą się w recepcji, oglądającą swoje paznokcie. Zerwała się na mój widok. Nareszcie, twoja recepcjonistka nie chciała mnie przepuścić. Poskarżyła się, bo byłam na spotkaniu. Co tu robisz, Olgo? Wzruszyła ramionami. Przyszłam zobaczyć się z Jakubem. Tęskniłam za nim. Uśmiech, którym mnie obdarzyła, był wyraźnie fałszywy. Możemy porozmawiać w twoim gabinecie? Wbrew rozsądkowi zaprowadziłam ją do swojego gabinetu. Gdy tylko drzwi się zamknęły, jej postawa całkowicie się zmieniła. Sto pięćdziesiąt tysięcy, powiedziała bez ogródek. Słucham? Tyle potrzebuję na ślub. To nawet nie jest tak dużo dla kogoś takiego jak ty. Wpatrywałam się w nią, zdumiona jej zuchwalstwem. Odpowiedź wciąż brzmi: nie, Olgo. Dlaczego jesteś taka trudna? Jej głos się podniósł. Masz pieniądze. Jesteś po prostu samolubna i chciwa. Myślę, że powinnaś wyjść, powiedziałam stanowczo. Nie, dopóki nie zgodzisz się mi pomóc. Krzyknęła, jej twarz poczerwieniała. Co z ciebie za siostra? Drzwi otworzyły się i stanął w nich Jakub z wyrazem śmiertelnego zażenowania na twarzy. Olga, co ty robisz? Olga odwróciła się gwałtownie w stronę Jakuba, jej wyraz twarzy szybko zmienił się ze złości w coś przypominającego słodycz. Jakubku, właśnie rozmawiałam z siostrą o naszym ślubie. Powiedz Anecie, żeby nam pomogła z ceremonią.
Milczałam, pozwalając Jakubowi zająć się sytuacją. Olga, powiedział łagodnie. Rozmawialiśmy o tym. Stać nas na skromny ślub samych. Jej twarz wykrzywiła furia. Skromny? Ja nie chcę skromnego. Chcę tego, na co zasługuję. Spektakularnego ślubu, o którym wszyscy będą mówić latami. Dlaczego mamy się zadowalać byle czym, kiedy moja siostra siedzi na kupie forsy? Dość tego, powiedział stanowczo Jakub, biorąc ją za ramię. Powinniśmy iść. Nie, wyrwała rękę. Nie, dopóki się nie zgodzi. Odwróciła się z powrotem do mnie. Jesteś mi to winna, Aneta. Po tych wszystkich latach bycia idealną córką, podczas gdy ty uciekłaś na studia. Idealną córką? Nie mogłam powstrzymać śmiechu. Naprawdę myślisz, że tak było? Wyjechałam na studia, bo nasi rodzice jasno dali mi do zrozumienia, że nie jestem ulubienicą. Ty zawsze miałaś być ich kochanym dzieckiem. Bez względu na wszystko. To nieprawda, krzyknęła Olga. Zawsze byłaś o mnie zazdrosna. Jakub przyjął bardziej zdecydowane podejście, praktycznie wypychając Olgę w stronę drzwi. Wychodzimy. Teraz. Stawiała opór, ale nie miała szans z zdeterminowanym uściskiem Jakuba. Gdy ją wyprowadzał, słyszałam jej głos odbijający się echem w korytarzu, wciąż stawiający żądania i groźby. Opadłam na krzesło, masując skronie. Kilka minut później wrócił Jakub. Jego twarz poczerwieniała ze wstydu. Tak bardzo za to przepraszam, powiedział. Nie miałem pojęcia, że zachowa się w ten sposób. To nie twoja wina, zapewniłam go. Nie rozumiem tego, kontynuował. Ona zwykle taka nie jest. Uniosłam brew, ale nic nie powiedziałam. Z mojego doświadczenia wynikało, że Olga zawsze była dokładnie taka. Porozmawiam z nią, obiecał Jakub. Wytłumaczę jej, że takie zachowanie jest niedopuszczalne. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli nie będzie już przychodzić do biura, powiedziałam ostrożnie. Poproszę ochronę o dodanie jej do listy osób z ograniczonym dostępem. Jakub skinął głową z rezygnacją. Rozumiem, przykro mi, że do tego doszło. Następnego dnia rozpoczął się ostrzał. es em esy od Olgi nazywające mnie egoistką, bezduszną i chciwą. Wiadomości głosowe od mojej matki, domagające się wyjaśnień, dlaczego dręczę jej siostrę. Nawet mój ojciec zadzwonił. Jego wiadomość była szorstka i niezręczna. Mówił, że powinnam postąpić słusznie dla rodziny. Zignorowałam ich wszystkich. trzydzieści cztery lata doświadczenia nauczyły mnie, że angażowanie się tylko pogarsza sprawę.
Do niedzieli zablokowałam wszystkie ich numery, usunęłam ich z moich kont w mediach społecznościowych i poinstruowałam mój serwer pocztowy, aby filtrował ich wiadomości bezpośrednio do kosza. Przez kilka dni panował spokój. Skupiłam się na pracy, jadłam kolację z przyjaciółmi, a nawet poszłam na randkę, która, choć przyjemna, do niczego nie doprowadziła. Zaczynałam myśleć, że burza minęła. Wtedy we wtorek rano, gdy wjeżdżałam na moje zarezerwowane miejsce parkingowe w pracy, Olga wyskoczyła z pomiędzy samochodów. Myślisz, że możesz mnie po prostu zablokować, a ja sobie pójdę? Krzyknęła, gdy wysiadałam z samochodu. Tak łatwo się mnie nie pozbędziesz. Rozejrzałam się, zauważając kilku pracowników obserwujących rozwijającą się scenę. Olga, to nie jest miejsce. Och, myślę, że to jest dokładnie to miejsce. Jej głos odbił się echem po parkingu podziemnym. Wszyscy powinni wiedzieć, jaką osobą naprawdę jesteś. Jesteś zakochana w moim narzeczonym, prawda? Dlatego nie chcesz pomóc przy ślubie. Próbujesz sabotować mój związek. Byłam tak oszołomiona tym oskarżeniem, że nie mogłam od razu odpowiedzieć. W ciszy Olga zdawała się nabierać pewności siebie. Widziałam, jak na niego patrzysz. Jesteś po prostu zazdrosna, bo ja kogoś mam, a ty jesteś sama. Chcesz go dla siebie. Pani prezes? Wszystko w porządku? Dwóch ochroniarzy podeszło ostrożnie. Nie, nie wszystko jest w porządku, odpowiedziała Olga, zanim zdążyłam. Ta kobieta próbuje ukraść mi narzeczonego. Proszę eskortować moją siostrę z terenu firmy, powiedziałam do ochroniarzy, odzyskując wreszcie głos. Nie jest upoważniona do przebywania tutaj. Nie możesz tego zrobić, krzyczała Olga, gdy ochroniarze delikatnie, ale stanowczo prowadzili ją w stronę wyjścia. Nie możesz mnie tak po prostu wyrzucić. Jestem rodziną. Weszłam do budynku, świadoma szeptów i spojrzeń. Zanim dotarłam do swojego gabinetu, Jakub już czekał. Jego twarz była popielata. Właśnie słyszałem, co się stało, powiedział. Aneta, nie wiem, co powiedzieć. Nie musisz nic mówić, odparłam, odkładając torbę. Ale musisz rozwiązać tę sytuację z Olgą. Nie mogę pozwolić, żeby pojawiała się w moim miejscu pracy i robiła sceny. Wiem, wiem, przeczesał dłonią włosy. Ostatnio jest inna. Odkąd dowiedziała się o twoim stanowisku, to tak jakby miała obsesję na punkcie twoich pieniędzy. A oskarżanie mnie o romans z tobą? Skąd to się wzięło?
Jakub wyglądał na autentycznie zdezorientowanego. Nie mam pojęcia. Nigdy nie dałem jej powodu, by myślała, że jest między nami cokolwiek innego niż relacja zawodowa. Cóż, zajmij się tym, powiedziałam stanowczo. Nie, chcę musieć występować o zakaz zbliżania się przeciwko własnej siostrze. Skinął głową i wyszedł, wyglądając na zmartwionego. Spędziłam poranek, próbując skupić się na pracy, ale moje myśli wciąż wracały do dziwacznego oskarżenia Olgi. Czy próbowała mnie tylko zranić? Czy naprawdę wierzyła, że mam chrapkę na Jakuba? Myśl była tak absurdalna, że parsknęłabym śmiechem, gdyby sytuacja nie była tak poważna. Tego wieczoru podjęłam dodatkowe środki ostrożności. Zablokowałam numery mojej rodziny na telefonie domowym, dodałam dodatkowe zabezpieczenia w moim apartamentowcu, a nawet zmieniłam na kilka dni swoją rutynę, na wypadek, gdyby Olga zdecydowała się ponownie na mnie zaczaić. Minął tydzień. Bez incydentów. Potem dwa. W trzecim tygodniu zaczynałam się rozluźniać, myśląc, że może Jakubowi udało się w końcu przemówić Oldze do rozsądku. Miesiąc po incydencie na parkingu Jakub zapukał do drzwi mojego gabinetu. Akurat, gdy kończyłam pracę. Masz chwilę, Gane zapytał. Jego wyraz twarzy był poważny, ale spokojniejszy niż przez ostatnie tygodnie. Chciałem cię poinformować, że zerwałem z Olgą. Próbowałam ukryć zaskoczenie. Przykro mi to słyszeć. Niepotrzebnie, potrząsnął głową. Powinienem był to zrobić wcześniej. Po tej scenie, którą tu zrobiła, sprawy tylko się pogorszyły. Żądała, żebym rzucił pracę, bo nie chciała, żebym z tobą pracował. Ciągle oskarżała mnie o romans z tobą. Kiedy odmówiłem rezygnacji, zaczęła sprawdzać mój telefon, pojawiać się w moim mieszkaniu bez zapowiedzi. Urwał, wyglądając na wyczerpanego. Skinęłam głową, niepewna co powiedzieć. Jakub był dobrym facetem, który znalazł się w krzyżowym ogniu dysfunkcyjnej sytuacji rodzinnej. W każdym razie, kontynuował, chciałem ci tylko dać znać. Mam nadzieję, że to oznacza koniec zakłóceń w biurze. Też. Mam taką nadzieję, powiedziałam szczerze. I Jakubie, weź sobie trochę wolnego, jeśli potrzebujesz. Wiele przeszedłeś. Posłał mi lekki uśmiech. Dzięki, ale wolę być zajęty. Praca jest teraz dobrą odskocznią. Życie wróciło do wygodnego rytmu. Bez ciągłego zagrożenia pojawieniem się Olgi czy brzęczenia telefonu z gniewnymi wiadomościami czułam się bardziej zrelaksowana niż od miesięcy. Przez chwilę zastanawiałam się, czy moi rodzice się odezwą, może żeby przeprosić, a przynajmniej przyznać się do sytuacji, ale milczeli.
Potwierdziło to, co zawsze podejrzewałam. Ich zainteresowanie odbudowaniem kontaktu opierało się wyłącznie na tym, co myśleli, że mogą ode mnie uzyskać. Skoro Olga nie była już zaręczona z moim asystentem, a perspektywa wystawnego wesela zniknęła. Nie byłam im już do niczego potrzebna. Dziwnie. Czułam większy spokój z tą świadomością niż kiedykolwiek wcześniej. Przez lata nosiłam w sobie cichą nadzieję, że pewnego dnia mnie zobaczą, naprawdę zobaczą i pożałują relacji, której nigdy nie mieliśmy. Teraz zaakceptowałam, że to się nigdy nie wydarzy i ta akceptacja była wyzwalająca. Wiosna przeszła w lato, a praca pochłaniała mnie dzięki nowym klientom i rozwijającym się projektom. Jakub nadal był wyjątkowym asystentem, nigdy nie poruszając spraw osobistych w godzinach pracy. Czasami wychodziliśmy razem na lunch i wydawało się, że dochodzi do siebie po rozstaniu, skupiając się na karierze i odnawianiu kontaktów z przyjaciółmi. Pewnej środy, pod koniec lipca, Jakub wszedł do mojego gabinetu ze swoim zwykłym stosem poczty i wiadomości, ale był praktycznie podskakujący z podekscytowania. Wszystko w porządku? Zapytałam rozbawiona jego ledwo powstrzymywaną energią. Właściwie chciałem cię o coś zapytać osobiście, powiedział. Spotykam się z kimś od kilku miesięcy. Ma na imię Klara, jest architektką i, cóż, pobieramy się. Jakubie, to wspaniała wiadomość. Powiedziałam szczerze się ciesząc. Gratulacje, promieniał. Dziękuję. Organizujemy małą ceremonię w przyszłym miesiącu. Tylko bliscy przyjaciele i rodzina. Bardzo bym chciał, żebyś przyszła. Ja? Zaproszenie? Mnie zaskoczyło. Oczywiście ty byłaś dla mnie kimś więcej niż tylko szefową, zwłaszcza przez to wszystko, co się stało z... Zawahał się. Cóż, wiesz, byłaś przyjaciółką i wiele by dla mnie znaczyło, gdybyś tam była. Byłam poruszona jego słowami. Byłabym zaszczycona, Jakubie. Dziękuję. Wyglądał na uspokojonego. Świetnie. Prześlę ci szczegóły. To nic wielkiego, tylko mała ceremonia w ogrodzie u rodziców Klary, a potem kolacja. Brzmi idealnie, powiedziałam szczerze. Po wyjściu Jakuba siedziałam, myśląc o tym, jak dziwne potrafi być życie. Rok temu byłam całkowicie zadowolona ze swojego samotnego życia, trzymając rodzinę na dystans i skupiając się wyłącznie na karierze. Teraz zostałam zaproszona na ślub mojego asystenta. Asystenta, który prawie został moim szwagrem. Nadszedł dzień ślubu Jakuba, ciepły i pogodny.
Ceremonia była dokładnie taka, jak opisał. Prosta, intymna, w pięknie zagospodarowanym ogrodzie, za uroczym domem jednorodzinnym. Klara była urocza, promieniując szczęściem, gdy ona i Jakub wymieniali przysięgi pod łukiem letnich kwiatów. Podczas przyjęcia siedziałam z małą grupą kolegów Jakuba z pracy, ciesząc się zrelaksowaną atmosferą i doskonałym jedzeniem. Obserwując Jakuba i Klarę śmiejących się razem, otoczonych ludźmi, którym na nich naprawdę zależało, poczułam ukłucie czegoś, nie do końca zazdrości, ale świadomości tego, czego brakowało w moim własnym życiu. Moja kariera zawsze była moim priorytetem, zwłaszcza po rozwodzie. Przekonałam samą siebie, że sukces zawodowy wystarczy, że nie potrzebuję głębokich więzi osobistych. Ale widok radości na twarzy Jakuba sprawił, że zastanowiłam się, czy się myliłam. Aneta? Odwróciłam się i zobaczyłam zbliżającego się Jakuba z nową żoną u boku. Tak się cieszę, że mogłaś przyjść, powiedział. Chciałem cię właściwie przedstawić Klarze. Klara uśmiechnęła się ciepło. Jakub tak wiele mi o tobie opowiadał. Dziękuję, że przyszłaś dzisiaj. Nie przegapiłabym tego, odpowiedziałam szczerze. To była piękna ceremonia. Gdy odeszli, by przywitać innych gości, zauważyłam, że się uśmiecham. Może to romantyczna sceneria, a może szampan, ale poczułam odnowione poczucie możliwości. Moja sytuacja rodzinna mogła być bałaganem, ale to nie znaczyło, że reszta mojego życia też musiała taka być. Zostałam, aż ostatni goście zaczęli wychodzić, pogratulowałam Jakubowi i Klarze po raz ostatni i pojechałam do domu pod niebem pełnym gwiazd. Moje mieszkanie wydawało się ciche, ale nie samotne, kiedy wróciłam. Zrzuciłam szpilki, zrobiłam sobie herbatę i stanęłam przy oknie, patrząc na światła miasta. Poczułam zaskakujące poczucie zadowolenia. Moi rodzice mogli nigdy nie docenić mnie za to, kim jestem. Moja siostra mogła nigdy nie spojrzeć poza swoją zazdrość i roszczeniowość. Ale zbudowałam sobie dobre życie. Udana kariera, a teraz być może nawiązujące się nowe przyjaźnie. Czasami rodzina to nie ci, z którymi się rodzisz, ale ci, których wybierasz, by wpuścić do swojego życia. W wieku trzydziestu czterech lat w końcu uczyłam się tej lekcji. I czułam, że to nowy początek. Koniec historii.